Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Tutaj taka ciekawostka dla Was, jeśli chodzi o gatunek pewnego nadrzewniaka z rodziny Avicularinae, rodzaj Avicularia, a gatunek teraz mający obecnie dwie nazwy. Poprzednia to braunshauseni, a obecna to Avicularia juruensi, nie, Avicularia morfotypu bodajże pierwszego. Tu akurat macie osobniczkę, która nie tak dawno przechodziła wylinkę, zresztą widać, bo jest jeszcze świeżutka. Jakie ładne stópki. Avicularia ma te stópki genialne. Tu mamy drugą, tylko ona już troszkę mniej wystaje. Także zaraz Wam powiem, o co chodzi, co Wam chcę pokazać. Chodzi mianowicie o sposób budowania gniazda. To jest jedna z osobniczek, która zbudowała gniazdo, widzicie, w ten sposób. Tutaj jest tuba korkowa, w tym mniej więcej miejscu. Jakieś ozdobniki, potem to ona sobie tu wejście do gniazda zrobiła. O, zwróćcie uwagę, że jak taka ta pajęczyna jest mocna. I wcześniej odświeżane miała to terrarium i dokładnie tak samo wyglądało jej gniazdo poprzednie. Nie wiem, czy ona to zapamiętują, te pająki, nie mam pojęcia. Jak mają to robić, zrobiła to praktycznie identycznie. Poprzednio miała korek postawiony tylko troszkę pod innym kątem, ale znowu jest taka duża wyściółka i tu spokój. Tak jak tutaj, to jest drugi osobnik. Zobaczcie, korek, nic nie ma na dole. I duża wyściółka, wejście do gniazda też w tym samym rogu, żeby było śmieszniej. A pajączek, no to widzicie sami, że naprawdę śliczny. Jak się trochę przybliży, to będzie można coś jeszcze tutaj trochę więcej zobaczyć. Podpatrzymy światełko. Pięknie ubarwiony pająk. Przypominam nazwę właśnie Avicularia braunshauseni, czyli Avicularia avicularia morfotypu pierwszego, obecna nazwa taksonomiczna, przynajmniej jeśli na taką obecnie posiadam wiedzę, że ona taką nazwę nosi. Ciekawostka, Avicularia braunshauseni jest nazywana teraz obecnie tak zwanym nomen dubium, co oznacza, że nie ma obecnie znanego w sensie dostępnego holotypu, czyli pierwotnego osobnika, który w ogóle powodował dyskusję na temat przynależności i w ogóle opisywania nowego pająka.
Spróbuję Wam ją tu trochę pokazać, zobaczymy jak to wyjdzie. O, proszę, wyszło trochę dziecko. Kici, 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 kici. Oczywiście kici, kici na nie nie działa, ja sobie tylko tak dodaję. Tutaj troszeczkę, no, wyjść trochę do nas. Nie bądź wiśnia, nic ci nie zrobimy. No zobacz, jakie to ładne zwierzątko jest. Piękne stópki. Ładny, o. Ładny tutaj kolorowy pajączek. Możecie zobaczyć, jak sobie wygląda. O. Klasyczne stópki dla rodziny Avicularinae. Taki zielonkawy karapaks, ciemne takie zielonkawe nóżki. O, obraca się do nas trochę może przodem. Dzień dobry. Taka jestem ładna. Ciekawostka, obydwa te osobniczki przyjechały z tej samej, nazwijmy to, dostawy. Bo jakiś czas temu była taka promocja na sklepie internetowym. 1 plus 1 gratis. To takie promocje czasami robi firma Spiders Forge. I się trafił akurat ten gatunek i była cena 119 zł. I 1 plus 1, czyli de facto wychodziła taka ładna awka za 60. No to coś pięknego, prawda? Także obserwujcie, bo hodowcy nie tylko Spiders Forge potrafią zrobić czasami bardzo fajny prezent dla swoich klientów. A sam pająk sam z siebie, no jak widzicie, bardzo spokojny. O, tutaj proszę. No co, misiaczku, no pokaż się tylko. Tylko chodzi o to, żebyś pokazać, jak ja jesteś piękna i ja już ci daję spokój, nie bój się. Także sami widzicie, że zwierzątko jest naprawdę godne uwagi i myślę, że mogłoby się niejednemu z Was zwyczajnie po ludzku spodobać. Tutaj akurat trochę się podniosła. O, śliczności. I zobaczcie, dwa różne osobniki. Ten sam gatunek. Praktycznie takie same gniazda. W ten sam sposób robione. Czy macie też tak u swoich awek? Może macie też braunshauseni w domu i może wam robi podobne gniazda. Podejrzewam, że te dwie samiczki są z tego samego kokonu. Ale czy mieliście coś takiego, że praktycznie dwa pająki w dodatku stojące na osobnych półkach, żeby było śmieszniej? Więc w cudzysłowie nie mogły podglądać, która lepiej robi. Oczywiście, że nie podglądałem, bo się pająki nie widzą. Ale zobaczcie sami. Mieliście coś takiego? Bo to dla mnie jest w pewnym sensie fascynujące. Jak to u Was wygląda?